Jestem! Tak, to znowu ja i nie zmienia się nic, i nie zmienia się nic. Kiedyś była taka piosenka, jak słuchałem rapu, i nie zmienia się nic. Może to znacie. <laughs> Kochani, kolejny krok dla Was. Tak, dla Was. I dla mnie też. Kolejny krok to krok en face, czyli jakby przodem, nie jakby, czyli po prostu krok przodem do widza. Jak go robimy? Może na początek, o, zobaczcie, pozycja ta sama co w profilowym. Pamiętacie profilowy? To była nasza pierwsza pozycja. A potem wyciągaliśmy nogę i przeciągaliśmy do tyłu. A tutaj w kroku en face, czyli przodem do widza, pozycja pierwsza jest ta sama, ale odkręcamy troszkę nogę, ona idzie do tyłu. Odkręcamy, idzie do tyłu. I tutaj zobaczcie, co się ze mną dzieje. Chodzę góra-dół. I to też jest źle. Nie, nie, nie. Tego nie robimy. Tutaj również staramy się być na jednym poziomie. Idziemy. Fuh. Ale się zmęczyłem. No dobra, ale jak to zrobić, zapytacie. Kochani, jak to zrobić? Prosta sprawa. A może dla niektórych trudna. Ten krok był dla mnie chyba prostszy do nauczenia się niż profilowy, kiedy te naście lat temu się go uczyłem. Kochani, pierwsza pozycja po kolei i pierwsze ćwiczenie, które dla Was mam, to takie wykręcenie nogi. Pyk. Czyli kiedy spróbuję bokiem to zrobić, kiedy stoimy, ciężar ciała mamy na lewej nodze, prawa noga jest ugięta, jest na palcach, to przenosimy ciężar ciała na nogę prawą, czyli na tą, która była na palcach, a lewa noga delikatnie się napięcie, zobaczcie, to jest ruch napięcie, delikatnie się przekręca. I teraz tak, nie wykręcamy bioder, bing, bing, nie. Nie wykręcamy całego korpusu, nie wykręcamy bioder i korpusu, nie. Staramy się wykręcić samą nogę w biodrze, na tyle, na ile to możliwe. Ja na przykład mam bardzo słabą ruchomość tutaj w biodrach i nie potrafię bardzo mocno tej nogi tutaj wykręcić, więc jeżeli nie potraficie jej wykręcić 90 stopni, tak jak ja, zobaczcie, ja się już trochę wyginam, to lepiej zrobić mniej ale precyzyjniej. Ok? Uwaga. Ciężar ciała na lewej nodze, prawa noga ugięta i przenosimy ciężar ciała na prawą nogę, a lewa idzie do tyłu, lekko wykręcona, tak? Lekko wykręcona i idzie sobie do tyłu. Uwaga, pokazuję też, łatwiej oczywiście znowu, kiedy będziemy się czegoś trzymać. Tylko na początku. Ciężar ciała na lewej nodze, przenosimy ciężar ciała na prawą nogę, która się... Czy ona się ugina? Ona się nawet lekko prostuje, ja bym powiedział. Ona się lekko prostuje, tak żebyśmy nie chodzili góra-dół, ale schodzimy tą nogą na piętę. I ona jest wtedy już na ziemi lekko ugięta. I znowu trzymamy równowagę na jednej nodze. W momencie, kiedy prawą piętę już położymy na ziemi, to wtedy lewa noga już musi być lekko w powietrzu. I zobaczcie, tam jest taki ruch, jakbyśmy tak zamiatali. Ona sobie wychodzi bokiem i potem wraca. I mamy pozycję znowu pierwszą, tylko na lewą nogę. Proste? Pewnie, że proste. Dla Was, kochani. I robimy to samo. Kiedy tutaj schodzimy sobie na piętę, to prawa noga się wykręca. Kiedy jesteśmy już tutaj na pięcie, to ta noga już jest w powietrzu i delikatnie sobie wraca. Możemy się trzymać na początku i przechodzimy sobie pach i wraca. I zobaczcie, to jeszcze ważne jest, że kolano się prostuje, czyli uwaga, spójrzcie na lewej nodze. Pierwsza pozycja, zaczniemy teraz od lewej nogi. Pięta, kiedy się kładzie, to noga druga się wykręca. Kiedy się pięta położyła, to druga noga jest w powietrzu. Kiedy druga noga zaczyna wracać, to nasze kolano lewe w tym wypadku się prostuje. Widzicie? Analogicznie w drugiej nodze, czyli kiedy wykręciliśmy nogę i ona zaczyna wracać, to my się delikatnie prostujemy. Jasne? Staramy się być w jednym poziomie, nie skakać, nie tak podrygiwać, jakby w tańcu. Nie, tego nie robimy. Staramy się utrzymać na jednym poziomie. Hop.
Hop. Jasne? Powiedziałem, że to en face. Dla ćwiczeń pokazywałem go bokiem. Oczywiście tutaj też możemy sobie dodać właśnie kontrapunkt klatką. Możemy sobie dodać ręce, tak jak pokazywałem na początku. Jeżeli będą jakieś pytania, piszcie śmiało, na wszystkie odpowiem. <laughs> To jak tam? Idziecie do mnie? Chodźcie. A ja tymczasem spadam.